W Tekkena zawsze grałem z doskoku. Tak naprawdę siódemka była pierwszą odsłoną serii, w której spędziłem nieco więcej czasu, ale i tak nie nauczyłem się nigdy grać na poważnie. Mam tu na myśli granie online. No bo granie ze znajomymi czy pykanie w Treasure Battle zawsze było przyjemne. Pamiętam nawet, jak wpadaliśmy do znajomego ze szkoły spuszczać sobie łomot w Tekkenie 5. Coś bowiem jest takiego w tych grach z tej serii, czego nie ma w innych bijatykach, czyli moc. Jest moc, taka odczuwalna moc potężnych uderzeń. Jak komuś przywalisz i towarzyszą temu odpowiednie efekty wizualne, czy nawet lekka zmiana kąta nachylenia kamery i delikatnie trzęsący się ekran, no to nie da się tego nazwać inaczej, po prostu czuć moc. Dlatego na Tekkena 8 czekam, nie ukrywam, i w ogóle, drodzy moi, ten rok jest naprawdę wyjątkowy i niesamowity, bo dzięki becie Tekkena 8 w ciągu kilku miesięcy mogę grać w nowe odsłony trzech największych serii bijatyk w historii, bo przecież mieliśmy Street Fightera w czerwcu, a we wrześniu nowy Mortal Kombat, więc niesamowity okres dla fanów gatunku, naprawdę. No dobrze, ale co z tą betą? To nadal Tekken i nie ma tu żadnej rewolucji. Najważniejsze nowości są dwie, mianowicie jest to Heat Mode oraz specjalny system sterowania. I zacznijmy od tego drugiego, bo można tu zrobić małe porównanie ze Street Fighterem 6. Otóż, sorry, ale Capcom zrobił to lepiej. Ułatwienia w Street Fighterze pozwoliły uprościć ciosy specjalne. Nigdy nie czułem, że przeciwnik używający w SF6 Modern Controlsów miał nade mną jakąś wielką przewagę. W Tekkenie 8 sytuacja wygląda nieco inaczej. Specjalne sterowanie, czyli uproszczone, możemy uruchomić w dowolnym momencie, wciskając po prostu L1 na padzie. Sprawia to, że trójkąt zmienia się wtedy w przycisk autocombo, krzyżyk w mocarną kontrę, kwadrat w atak specjalny, a kółko w ataki niskie. I teraz tak, pamiętajcie, że to moja perspektywa, czyli kogoś, kto lubi bijatyki, ale nigdy nie nauczył się poważnie w Tekkena grać. W becie można potrenować, czekając na znalezienie przeciwnika, ale najlepszy trening to zawsze walka z innymi graczami po sieci. Nawet w pełnej wersji tak będzie. No i zdarzało się, że gracze używający autokombosów rozkładali mnie na łopatki. W takich warunkach trudno o próbę nauki czegokolwiek. Oczywiście zdarzali się też po prostu weterani serii, którzy popisywali się wyuczonymi kombosami, bez żadnych ułatwień, ale przegrana z kimś, kto umie grać, zawsze może nas czegoś nauczyć. Podglądamy, jak trzeba stosować określone rodzaje ciosów i tak dalej. A przegrana z autokombo to trochę coś innego. Choć nie jest to aż takie OP, bo zdarzało mi się wygrać ze dwie rundy przeciwko komuś, kto używał ułatwień. Zawsze widać, kiedy ktoś używa specjalnego sterowania, bo widzimy po ich stronie ekranu przyciski i skróty na ekranie. Tak samo jest, gdy sami wybierzemy takie sterowanie, ale sama jego obecność zła nie jest, bo pozwoli każdemu przejść cały tryb fabularny czy bawić się offline, no czemu nie? Ale chyba chciałbym zobaczyć w pełnej wersji opcję filtrowania albo tryb rankingowy bez możliwości włączania tych właśnie ułatwień. Teraz zajmijmy się drugą nowością, czyli trybem Heat Mode. Tryb ten możemy odpalić raz w dowolnym momencie rundy, nawet na początku. Postać wyprowadza jeden cios i aktywuje dopalacz, który wzmacnia wszystkie inne ataki w określonym oknie czasowym.
Można też użyć przycisku Heat jeszcze raz, by zakończyć Heat Mode i aktywować dodatkowy cios specjalny. Jest naprawdę mocny, zabiera sporą część zdrowia wroga, jeżeli ten go nie zablokuje. A nawet jeśli zablokuje, to w Tekkenie 8 jest teraz tak zwany chip damage, więc trochę HP oponentowi i tak zejdzie. Heat jest ciekawym dodatkiem, kiedy nauczymy się go stosować w odpowiednim momencie. Najlepiej po aktywacji wykonać jakieś zwykłe ciosy, a potem zakończyć to wszystko tym specjalnym heat uderzeniem, by zmaksymalizować zyski, że tak powiem. Ale wraca też Rage Art z Tekkena 7, co w sumie tak naprawdę daje nam dwie szanse w rundzie na użycie czegoś tak specjalnego, co zadaje duże obrażenia. I nie wiem, czy to nie jest lekka przesada, ale wydaje mi się też, że muszę po prostu dłużej w tego Tekkena po sieci pograć, żeby wyciągnąć jakieś ostateczne wnioski. A z tym graniem lekko nie jest, bo kiedy miałem akurat w sobotę czas, to serwery padły. Inna sprawa to też netcode, bo nie jest tutaj najlepiej. Na jakieś 30 meczów, może 5 było tak naprawdę idealnych, natomiast parę razy walka z wrogiem to był dosłownie slideshow, gdzie mocno było czuć lagi. Widziałem już narzekania na kod sieciowy, a sam Harada na Twitterze napisał, że będą jeszcze nad tym pracować, więc mam nadzieję, że mocno się na tym skupią. Bo konkurencja pokazała już, że można wprowadzić doskonały rollback netcode i byłoby głupio, gdyby Tekken został pod tym jakże ważnym względem w tyle. Ale ogólnie jak się grało? Fajnie, po prostu fajnie. Tak jak wspomniałem na początku, to co najważniejsze, nadal tutaj jest, czyli nadal jest ta moc przy uderzeniach. Wiele animacji jest widocznie usprawnionych względem siódemki, prawie każda chyba postać ma jakieś nowe sztuczki, choć oczywiście nie sprawdziłem wszystkich, grałem tylko Asuką, Hwoarangiem i Niną. Hwoarang ma o wiele lepszy design i ogólnie mam wrażenie, że postacie mają teraz bardziej wyraziste charaktery niż w Tekkenie 7, także jeżeli chodzi o różne odzywki w intrach do walki na przykład. Gra wygląda też lepiej i brzmi lepiej niż poprzednia część, właściwie to teraz dopiero naprawdę widać, jak stary jest już Tekken 7, no bo pamiętajmy, że on zaczynał na automatach arcade jeszcze ze 3 czy 2 lata przed premierą konsolową. Ale a propos audio, to naprawdę mam nadzieję, że muzyka z menu wyboru postaci zostanie zmieniona, bo jest no niezbyt. Ciekaw jestem reszty zawartości Tekkena 8. Wiadomo, postaci będzie sporo, jak w każdym Tekkenie i każdy znajdzie coś dla siebie. Ale nawet Capcom ze Street Fighterem 6 zorientował się, że współczesna bijatyka naprawdę potrzebuje dobrego i bogatego w zawartość trybu dla jednego gracza. NetherRealm stawia na fabułę i filmowość, Capcom postawił na dziwność i specyficzny jakuzowy tryb single player. Co wymyślili deweloperzy z Bandai Namco? Mam nadzieję, że otrzymamy coś innego i coś lepszego niż trochę nijaki story mode z Tekkena 7, który w ogóle nie zapadał w pamięć. Czekamy więc na premierę, obstawiam wiosnę 2024 roku. Koniecznie dajcie znać, jak wam się podoba Tekken 8, jeżeli też dostaliście się do bety. Pamiętajcie, że jeśli w czerwcu zapisywaliście się do testów, to macie jeszcze jedną szansę, bowiem te testy były tylko na PS5, a w następny weekend rusza druga faza bety, tym razem także na PC i Xboxach. Mi się podobało, chociaż kod sieciowy do poprawy. Byle do pełnej wersji, bo tam, mam nadzieję, dostaniemy jakiś porządny tryb treningowy. Beta skupia się bowiem wyłącznie na rankingowych meczach online. I to by było na tyle w tym materiale. Komentujcie śmiało i do zobaczenia.